Szczęść Boże, 33. niedziela zwykła w ciągu roku. Kończy się powoli rok liturgiczny, więc jak się można domyślać, Ewangelia będzie o tym, że nadchodzi koniec świata, o tym, co nas czeka, kiedy Jezus przyjdzie powtórnie, więc wsłuchujmy się w to słowo Ewangelii, niech ono nas prowadzi, niech Boże Słowo pomaga nam zrozumieć rzeczywistość naszego życia. Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi? I jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem, oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi. I nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Na początku tak trochę może żartobliwie możemy powiedzieć, że trochę chyba Pan Jezus nieprecyzyjnie się wyraził, szczególnie to przedostatnie zdanie, które mówi, że włos z głowy wam nie spadnie, wystarczy spojrzeć na mnie, no i łatwo się okazuje, że chyba tego tekstu dosłownie traktować nie można. Oczywiście chodzi o takie idiomatyczne wyrażenie, że włos z głowy wam nie spadnie, tak jak potocznie to o tym rozumiemy, ale nawet nie o ten włos z głowy w znaczeniu czysto fizycznym, ale chodzi o to, że przez wytrwałość ocalimy naprawdę nasze życie. W sensie nie tylko to, co zewnętrzne, ale całego człowieka. O to tutaj Panu Jezusowi chodzi. Więc teraz przejdźmy już do całkiem poważnych rzeczy z tej Ewangelii. Najpierw to zdanie, kiedy apostołowie na samym początku patrzą i podziwiają świątynię, podziwiają, jak ona jest piękna, jaka jest cudowna, jakie piękne kamienie, jakimi pięknymi darami jest przyozdobiona. No właśnie z nami tak często jest, że my patrzymy na to, co zewnętrzne, tylko i wyłącznie na to, co zewnętrzne. Wystarczy Spojrzeć na samych siebie, albo też jak zwiedzamy może rozmaite piękne miejsca, to często zamiast się delektować tym, co widzimy, czego jesteśmy świadkami aktualnie, to wolimy skupić się na tym, żeby zdjęcie mi ładne wyszło. Skupić się na tym, żeby mieć fajne zdjęcie. Często niestety nawet na uroczystościach kościelnych to widać. Wchodzi procesja wejścia, na przykład jest msza święta z papieżem. Zamiast się skupić na tym, co się aktualnie wydarza, że jest to msza święta, która jest celebrowana, przychodzi sam Chrystus, no to wiele osób właśnie z telefonami celebruje akurat moment, żeby mieć fajną pamiątkę, a nie akurat to, co się aktualnie wydarza. Do czego zmierzam? Do tego, że patrzymy często właśnie na to, co zewnętrzne, przegapiamy właśnie tu i teraz. Patrzymy na to, co zewnętrzne, na to nawet w co się ubrać, co mieć, jak się przypodobać, a nie patrzymy na to, że przegapiamy relacje też z drugim człowiekiem. To nam może przejść obok i już się nigdy nie wróci. Wczoraj minęło, jutro nie wiadomo, czy nadejdzie. Mamy tylko teraz, więc celebrujmy akurat ten moment, który jest nam dany, troszcząc się o życie nie w wymiarze zewnętrznym, ale o wnętrze. O wnętrze też w tym wymiarze swojego osobistego wnętrza, swojej duszy, ale też o wnętrze, jeśli chodzi o relacje nasze z innymi. To jest najważniejsze i na to zwraca uwagę Jezus, bo z tego, co patrzycie, mówi, to kamień na kamieniu nie zostanie. Odwiedzając właśnie święte miejsca, patrzmy na to, że tutaj też Bóg chce do nas przyjść. Nie tylko przez to, co zewnętrzne, ale chce dotknąć naszego wnętrza. To jest pierwsza myśl. Druga myśl, no właśnie, Jezus mówi, że nie patrzcie na te nowinki, nie patrzcie na te wydarzenia w takim kluczu, że ma to was przerażać. Jezus mówi właśnie, wrócę do tego słowa, włos z głowy wam nie spadnie. Powiem, no tak, ale przecież chrześcijanie w różnych miejscach giną, obcinają im głowy, nie tylko, że włos z głowy nie spada, ale całą głowę tracą wręcz. No ale nie na to mamy patrzeć, nie przerażać się tym, co zewnętrzne, ale patrzeć na to, że tutaj o twoją duszę chodzi. O twoje zbawienie tutaj chodzi. I to jest najważniejsze. Nie, w naszej wierze nie rozglądajmy się za nowinkami. Mamy Ewangelię. Jezus już wszystko powiedział, co miał nam powiedzieć do tego, co konieczne jest dla naszego zbawienia, dla naszego życia wiecznego. Więc nie rozglądajmy się, nie szukajmy nowinek. Czasami w pogoni właśnie za tym, jak odczytywać właśnie te znaki czasu, szukamy jakichś nowinek, szukamy jakichś różnych, rozmaitych, cudownych objawień, nadzwyczajnych objawień, zamiast wziąć po prostu do ręki Ewangelię i zobaczyć, że Jezus już wszystko powiedział.
Jeżeli te nowinki, te tak zwane objawienia sprzeciwiają się temu, co Jezus mówi w Ewangelii, no to Jezus mówi, to nie ja jestem. To nie jest moje królestwo. To nie są moje słowa. Ktoś was chce zwieść na manowce. Ja już wszystko wam powiedziałem. Jeżeli to słowo, które gdzieś w jakichś takich objawieniach słyszysz, ono koresponduje z Ewangelią, no to po prostu wiesz, że jesteś na dobrej drodze. Jeżeli ono cię z Ewangelii wytrąca, to znaczy, że coś tu jest nie tak. I ostatnia rzecz. Wytrwałość. Wytrwałość to ta troska nasza codzienna o duszę i o to właśnie Jezusowi chodzi w tej Ewangelii, żebyśmy tak troszczyli się o swoje życie. Wytrwałość w naprawianiu siebie. Bo czasami może sobie myślimy, że no tak, prześladują mnie ze względu na Jezusa, a tymczasem może wcale nie jest tak, że ze względu na Jezusa jesteśmy prześladowani, tylko ze względu na to, że po prostu rzeczywiście może coś z nami jest nie tak, z naszym zachowaniem, z naszym życiem i po prostu jest to może zwyczajny sąd, ale może nie ze względu na osobę Jezusa. Tymczasem badajmy swoje sumienie, badajmy swoje serce, jak się Chrystusowi podobać. Nie patrzeć na osądy, na oceny innych, ale wytrwałość krok po kroku, zmieniać, naprawiać siebie, żeby Jezusowi się podobać, żeby przez to swoje nie zewnętrzne, ale prawdziwe życie ocalić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.